Dzięki temu mam więcej energii i szybciej wracam do formy. Zawsze po treningu czułam się odwodniona, mimo że piłam dużo wody. Ból głowy, zmęczenie i suchość w ustach, a izotoniki ze sklepu? Cukier, cukier i kalorie, w niektórych nawet 120 kalorii na butelkę. Kiedy zobaczyłam skład Gaminate Hydration, pomyślałam, w końcu zrobili coś dla nas. Tylko 3 kalorie na 100 ml, 0 cukru, 13 witamin i aż 6 elektrolitów. Serio, na treningu mam więcej siły, mogę robić dłuższe serie, a po nie jestem padnięta i zmęczona i mam siłę i energię na resztę dnia. I wiesz co? Nie piję już soków ani coli. Nawet w ciągu dnia przy pracy mam ze sobą hydration, bo dobrze nawodniony organizm lepiej myśli i funkcjonuje. Jeżeli jesteś aktywna, trenujesz albo po prostu chcesz się poczuć lepiej, serio sprawdź to. Gaminate Hydration to moja codzienna rutyna.